W Krakowie odbyła się piąta edycja kongresu Open Eyes Economy Summit. Edycja wyjątkowa, ponieważ hybrydowa, ale niezmiennie były tu poruszane najważniejsze problemy. Czy świat poradzi sobie z kryzysem społecznym i gospodarczym spowodowanym pandemią? Czy paradoksalnie może to prowadzić do dobrych zmian? Właśnie o to zapytaliśmy Mateusza Zmyślonego.
Słowo paradoks jest tutaj na miejscu całkiem, natomiast no myśmy mówili o wszystkim tym, co dziś dzięki pandemii stało się oczywiste od samego początku, a to powoduje, że mamy 5 lat przewagi nad tymi, którzy dopiero dziś coś dostrzegają. I te 5 lat to jest bezcenny czas, bo myśmy go nie zmarnowali. Po prostu przez 5 lat w gronie kilku tysięcy ludzi pracowaliśmy tu w AIS-ie, raz do roku spotykając się na szczycie, ale tak naprawdę przez te pozostałe miesiące też cały czas prace trwały. I tak naprawdę to jest nasz czas, dzięki pandemii między innymi. W tym roku naszym hasłem przewodnim jest wyobraźmy sobie i staramy sobie właśnie wyobrazić świat zreorganizowany, przeorganizowany po pandemii, bo pandemia jest świetnym pretekstem, czy też przymusem do tego, żeby wymyślić od nowa system. Czas na symbiocen, na nową epokę symbiozy człowieka z przyrodą i czas na zanegowanie starego systemu, który pochodzi z czasów rewolucji przemysłowej sprzed 200 lat i odnosi się do całego systemu społeczno-polityczno-ekonomicznego w tej chwili. No a że te tematy są ważne i ciekawe, no to świadczy właśnie frekwencja. Jak na wydarzenie online, do którego trzeba się zalogować, zarejestrować, czy nie jest łatwo dostępne. Mamy 2000 ludzi z 17 krajów, bardzo dobrą frekwencję na poszczególnych streamach, bo mamy kilka scen równocześnie. Dało nam się przebić przez to szkło ekranu. Jest atmosfera, ten Open Eyes, który wszyscy uwielbialiśmy na żywo tutaj w Centrum Kongresowym Krakowskim, daje radę przez komputer. Sytuacja na dzień dzisiejszy jest o tyle fajna, że możemy z optymizmem myśleć o następnej edycji, bo no oczywiście mam nadzieję, że będziemy mieli wtedy taką prawdziwą, pełną hybrydę, czyli pełen ludzi na żywo IC krakowski, a jednocześnie nauczyliśmy się już tego streamingu, którego bardzo nam brakowało wcześniej, tylko to jest tak samo jak z całą tą pracą zdalną i nauką zdalną. Nie umieliśmy tego wcześniej robić, bo nie musieliśmy. W tym roku musimy, więc się nauczyliśmy i w przyszłym roku będziemy mieli i jedno, i drugie, czyli dostępność całkowitą kongresu dla ludzi z całego świata.
Nie macie pomysłu na jesienny spacer? Zarząd Zieleni Miejskiej ma dla Was pewną propozycję.
Jesteśmy w Parku Rzecznym Wilga, powoli dobiegają prace przy pierwszym etapie. Bardzo ważny dla krakowian park, który będzie łączył tereny zielone. W sposób komfortowy będziemy mogli przejechać na rowerze, ale nie tylko. Będziemy mogli w takim bardzo naturalistycznym parku, bo to park, który przede wszystkim eksponuje tą dziką przyrodę, którą tutaj mamy wokół siebie.
Kolejnym etapem to jest etap drugi, gdzie przygotowujemy się do tego, żeby wkrótce rozpocząć pracę, tak żeby połączyć te tereny zielone wzdłuż Wilgi. Docelowo chcielibyśmy, żeby można było aż do bulwarów wiślanych w sposób komfortowy dotrzeć czy rowerem, czy na hulajnodze, czy po prostu spacerować, eksponując to piękno dzikiej przyrody, które tutaj mamy. Wszystkie prace przebiegają przede wszystkim pod dyktando chyba dzikiej przyrody, alejki, które przede wszystkim są alejkami naturalnymi, z naturalnymi drewnianymi krawężnikami, niewielka ilość małej architektury, tak żeby była alternatywa do tych bardzo ruchliwych terenów przy ulicy Kapelanka, żeby można było wzdłuż Wilgi, no, ciesząc się i obserwując tą dziką przyrodę, spędzać czas, ale także komfortowo poruszać się po mieście, szczególnie teraz, kiedy w dobie epidemii ruch rowerowy zwiększa się.
Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu.
A po spacerze, mimo pandemii, zapraszamy Was na muzyczny spektakl. A gdzie? Gdzie tylko Wam wygodnie. Przy stole, na kanapie, czy może w dużym pokoju. Widzimy się na platformie Play Kraków. Za nami kolejna edycja Festiwalu Literatury dla Dzieci, który w tym roku odbył się pod hasłem Halo tu Ziemia. Wszystkie spotkania można było obejrzeć online. Wręczona została również nagroda imienia Ferdynanda Wspaniałego. A kto ją otrzymał w tym roku?
W tym roku tą nagrodę otrzymała pani Maria Strzelecka za książkę Beskid bez kitu. To jest nagroda, którą otrzyma wraz z czekiem na 20 tysięcy złotych. Serdecznie gratuluję.
Pomysł na książkę wziął się tak jakby troszkę od drugiej strony, czyli od rysunków. Bardzo chciałam zrobić ilustrację o Beskidzie, narysować właśnie zwierzęta, które tam są, tą przyrodę, zabytki i potrzebowałam do tego książki. A wiadomo, książki dla dzieci są bogato ilustrowane. Nie praktykuje się raczej ilustracji <laughs> tak gęstych w książkach dla dorosłych. Szukałam takiej książki, ale albo znajdowałam książki, które już są zilustrowane, albo nie znalazłam właściwej i postanowiłam sama dopisać książkę do mojej wizji ilustracji.
Daleko za polem jest stary las. Tam są zające i lisy, i sarny. Są tam nawet wilki. Tam sowy w nocy latają, tam wilki w nocy wyją.
Siedzący obok na ławce Romek niemiłosiernie przeciągał sylaby, mając nadzieję, że w tym czasie zdoła sobie przypomnieć, jak brzmią kolejne litery. Terka od jakiegoś czasu już nie słuchała. Patrzyła na szybę, po której spływały krople porannego, czerwcowego deszczu.
Ulewa dudniła o blaszanych dachach.
Dziewczynka obserwowała pojedyncze smużki. Jeżeli tej dużej kropli uda się dopłynąć samej prosto do parapetu, zobaczy w lesie wilka, myślała. A jeśli połączy się z inną kroplą po drodze, to tylko jelenie i sarny. Cały czas, jak na złość, krople się łączyły.
Chyba zgodzicie się ze mną, że nie ma nic lepszego na długie listopadowe wieczory niż książki. Dlatego będziemy mieli od dziś przez kolejne 4 wydania naszego serwisu dla Was pewne książkowe propozycje. A co poleca nam Jacek Darkiewicz z Księgarni Nowej? Przekonajcie się.
Znajdujemy się w Nowej Hucie, więc pierwszą pozycję, którą chciałem polecić, jest to książka właśnie o tej dzielnicy, Kobiety Nowej Huty, Cegły, perły i petardy, Kasi Kobylarczyk. Jest to jej nowa książka, w której reportaż, w którym opowiada o historiach kobiet z Nowej Huty. Pokazuje, jak bardzo te kobiety są ważne w historii Nowej Huty i jak często zapominane. Drugą książkę, którą chciałem polecić, jest to książka Błażeja Strzelczyka, Moja żona głaszcze jeże. Na pewno jest to ciepła opowieść, wyjątkowa właśnie, myślę, że w tym zimnym czasie. Jest to zbiór rozmów z małżeństwami, którym udało się przetrwać wiele, wiele lat wspólnie, w radości, w smutku. Na pewno warto ją poczytać i sprawdzić. Trzecią książkę, już jesteśmy przed świętami, polecam dla dzieciaków, Jak Winston uratował święta. Jest to ciekawa opowieść, szczególnie na czas Adwentu, ponieważ składa się z 24 opowieści na każdy dzień Adwentu. Co jest ciekawe w tej książce także, to każdej opowieści towarzyszy jedno adwentowe zadanie.
A teraz ważny apel dla seniorów.
A my zapraszamy osoby 65+, które się zdecydują na szczepienie przeciw grypie. Mamy szczepionki rzeczywiście i mogę wszystkich namawiać tylko do tego, żeby się szczepili, że te akcje, które były, ruchy antyszczepionkowe i tak dalej, proszę popatrzeć, jakoś szczęśliwie się wyciszyły. Jednak absolutnie się szczepmy.
Więcej szczegółów na temat akcji znajdziecie na stronie internetowej szpitala. Niestety do teatru chwilowo jeszcze iść nie możemy, ale my nie pozwolimy Wam o nich zapomnieć. Dziś w ciekawym miejscu zabierzemy Was na wirtualny spacer po Teatrze Starym imienia Heleny Modrzejewskiej w Krakowie.
Co kryje się w tych niezwykłych murach, jakie duchy tam jeszcze zostały, pozwolę sobie odbyć krótką z Państwem wędrówkę. Zapraszam.